Halo.
Dzień dobry, panie Wood.
Kto mówi?
Nieważne, kto mówi. Ważne to jest, że mam 14 zakładników, z tego 6 medyków.
Ale mnie nie ma na służbie.
Nie ma pana?
Nie, już
Nikogo już nie ma. Co?
Ja jestem za służbą.
To jest aktywny i najwyższym rangą.
Aktualnie jestem teraz na randce, więc...
Ale no niech mi pan udzieli takiej informacji, co?
no, nie,
Puszczacie ich.
Dzień dobry.
Nie, nie, nie dotykaj tego, nie dotykaj tego.
Nawet nie próbuj.
Rzuć to, rzuć to.
Nawet nie próbuj. Spierz, jak oddasz strzał, sam to rzuć.
3 sekundy, 3 sekundy.
Rzuć to.
Uznam, że tu nic nie ma i odjedziemy sobie. Idziecie do auta.
Rzuć ten taser śmieszny.
Słuchaj, śmieszny to jesteś ty.
Weź kobietę tylko.
Ale opowiedz, Majki, bo ja nie rozumiem, o co chodzi teraz.
Przybył do naszego miasta konsyliere rodziny Alfonso.
Czyli kto?
Czyli szanowny Michael Perrin. I też chciałbym, żeby szef go poznał.
No to zaprosi się go tutaj. To zaprosi.
Ale tu wiem, że April średnio za nim przypada, więc oddzielnie.
O. O, jakby...
Ten jak skacze pod sam sufit.
Wysiadaj z motoru, raz, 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 raz.
Kop dziewiąty, kop dziewiąty.
Tu jest po lewej.
Co tak popierdalasz? Halo?
Dzień dobry. Proszę wysiąść.
Ty, a skąd ty się pojawiłeś tutaj jak z dupy, co?
Ej, bez kitu.
Wysiądź z tego auta.
Byliście w cztery, pojawiliście się w jednym samochodzie dwuosobowym, tak?
Wysiądź z tego auta.
Co się odjebało?
Chłop leci na bana w tym momencie. W schowku, dobrze? Chwilę, proszę mi dać.
Oczywiście, oczywiście.
Chwila. Już panu podaję.
Ręce podnosi.
O Jezus ma...
Potrzebne wsparcie na nasze 20! Mężczyźni porywają Collinsa! Aha, dobra. Shots fire w naszą stronę! Na 38.
130 plus 1, 7, 6 na wasze 20.
Na 30. Na nasze 20 Eclipse Boulevard. Goście podjechali i porwali Collinsa.
Ale już porwali?
Tak, porwali! Czterech typa strzelało do nas. Jeden jest rozjechany!
Jadą w stronę Great Ocean Highway?
Dobra, mam ID. Mam ID i tyle chciałem. Ała.
37 status pierwszy połdarza.
Pa.
No chuj, jedziemy nawet.
37 dla 01.
01 odbiór.
Jakąś dostawę nowych mundurów mieliśmy?
Dziękuję.
Krasut, zobacz, jaką mam czapkę. Idziemy na patrol.
No, dawaj, jedziemy.
Czekaj, bo ja na starego muszę czekać, bo z nim mam.
No, no, czekamy, czekamy.
Nie, nie biorę noża. Nie będę je lutował po prostu.
Nie będę jej lutował.
Zobaczymy, co się w ogóle będzie działo.
Nie będę jej lutował. Słyszeliście to?
Ferrari, odjedź, bo nafaszeruję ci dupsko śrutem! Co? Odjechał.
A masz piątaka.
Dziękuję, zapraszam ponownie.
Ty, on gada!
Ale LSPD na pobocze!
Biorę szeryfa! Wjedź na pobocze!
Los Santos Police Department! Na pobocze, na pobocze! Ręce, ręce!
Mamy 1080 mi się wydaje, wiecie?
153 plus 2 mamy 1080 za żółtym suwem na 120 Dorset Drive.
Zatrzymaj się! Nie masz dokąd uciec! Sheriff Department!
Drugi? Bo on zakuty jest i tak delikatny, jakby mógł.
Panie, ja zrobię tak, ja to panu Masiu nasmaruję.
Halo, panie policjant?
Tak?
Ja to panu
Odgazić jakimś.
Pana kolega przysnął.
Ja to panu zabandażuję.
A wie pan co, nie mam na niego wpływu. O, dobra.
2 i 3.
A nie trzeba odkazić?
Panie kochany, to już taka maść z odkażaczem jest.
Odkażaczem? Dobra.
Gdzie ty masz maść z odkażaczem?
No jest maść, to piszę, maść
Maść, co? Dobry stary, już mi się podoba.
Już, dobrze, dobrze, było odkażone przecież. Pan Nie czuł, jak szczypało.
Dobra.
Chłop mi dał maść z odkażaczem.
Raz się zapomni
Czuję się lepiej.
Jagura, bo ci się ten rączka przykleiła do kieszeni.
Mam 23.
A to da.
Co, stara
O, młoda i młody.
Jaguar.
A
Co?
Rączka ci się przykleiła do kieszeni. Dobra, już.
Młoda i młody.
Po chodniku
No to fenomenalnie.
Chuj, mandat nie piszą. Oła!
O ja, o ja.
Oła!
Dobra, twoje.
Ciężko będzie się dogadać. Coś tak czuję. Potrzebujecie może państwo taksówki? Świeżutka, nowa, niezażywiona.
Tak. Moje Bugatti akurat daję tutaj na złom, więc nie będę miał czym chodzić.
O,
A tak w skrócie nie potrzebuję. Ale dziękujemy za ofertę.
No nic, dobra.
Ale, ale ja pani tutaj chciałbym zaoferować 2000 dolarów, jeżeli pani pojedzie na parking główny.
Oczywiście.
Dobra cena, uczciwa.
Co?
No ja dam pani 2000 dolarów, a pani se pojedzie stąd po prostu już.
Aha, rozumiem. Wie pan co?
Pasuje pani taki układ?
Nie musi mi pan kompletnie nic płacić.
Można.
Żegnam.
Do widzenia. Dobra,
Arrivederci Roma!
No jak to co? Jak to co, Soniu?
O,
Bardzo
Chyba się obraziła.
Co się stało?
A nie wiem, zbeształem jakąś babę.
To wystałeś jakąś babę. Kazał się jej ze mną lizać.
Tu trzeba stanąć. Pod płotem. Celuję się na środek, tam, środkową lampę. I tak zwany jump throw. Wpada idealnie.
Mówisz?
Nie kłamię.
Światła włącz, bo cię kurde nie znajdziemy potem.
Sorry.
Nie, nie, nie! Shop!
Jaką
Trzy próby na poprawne odpowiedzenie na pytanie. Jak Pan Jezus powiedział?
Słucham?
Jak Pan Jezus powiedział? Może kolega wie.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Oj, prawidłowo.
No i wszystko, dokumenty oddaję, możecie odjechać po zgaszeniu bomb.
Dziękuję.
Kurwa!
Ło, ale poszedł.
Kurwa, prawko mu zabieram.
A czy Ojciec Święty łowił ryby?
Nie wiem. Przepraszam.
O, no ładnie, ładnie.
Ej. Tak!
O!
129 76 komenda Paleta.
Tylko podałeś.
O. No! Nice metagaming! Nice metagaming! Podobno umiem Rafona podawać? Ja nie wiem, ale podobno tak mówili, że ja Rafoniksa umiem podrabiać, tak wiesz, taki jestem tybyjski zadymiarz. Nie wiem, skąd to się wzięło, ale tak jakoś oni mówią, że ja jestem taki drugi Rafon trochę. Taki z zapchanym nosem, ale jestem, nie?
Tutaj z tych kafelek.
Spokojnie, proszę pani, spokojnie. Jestem tylko prokuratorem, naprawdę moje zdanie jest mało ważne.
Tak, takie mało ważne, że wsadziłeś moich kumpli do kicia.
No byłem kiedyś szefem policji, nawet kiedyś.
No i za to odpowiesz.
Wiesz co? Coś tu nie gra.
Stój, stój! Nie celujesz do niego teraz. Stój, stój!
O.
Stój! Jasne. Mam twojego przyjaciela na celowniku, jasne? Mamy przewagę.
O.
Ja mam jego na celowniku.
Zasłonię go.
O.
Spokojnie. O kurde, co? Co jest? Co jest? Ty, co jest?
Coś ci chyba nie wyszło.
Niebieskie auto wyjechało, ale to nie było kasa, to oni mają wszystkim niebieskie auto.
To było chromowane.
Tego
Panowie, umarłem, ała.
Cicho już.
36, 7, 6 na 10, 13.
Potrzebne wsparcie na moje 20.
10, 4, 138 plus 1, 7, 6.
Zniknął mi mężczyzna jeden. 133 macie tego drugiego? No po prostu stał przede mną i...
No nie gada, że wyparował specjalnie.
Gdzie jesteście dokładnie?
Sergio, wsiadaj, wsiadaj Sergio.
Nie zróbcie krzywdy medykom.
Go.
Nie stawaj tu.
Jeden pod drzwiami.
Leży, jeszcze jeden przy drzwiach.
Leży, leży, leży. Leżą.
Chyba dojeżdża ktoś.
Nie mogę iść, jestem postrzelona.
Znaczy, wiesz co, ja kiedyś miałem z nią bardzo ciekawą historię, jak w innym mieście niedaleko szpitala Pillbox jest taka wioska Meksykańców. I Nie.
Ktoś mnie wołał?
Znaczy tak, tam gościu koło tego żółtego auta.
<laughs>
Ona była ze Spadino, potem się rozstali, chciała się wieszać, chciała skakać z mostu i ją przekonałem, żeby tego nie robiła, zakochała się w Grande, ale nadal była ten, miała próby samobójcze, więc dałem jej Xanax i mówię, dziewczyno, weź się ogarnij. Ale widzę, że chyba za dużo dragów.
Co? Za dużo, za dużo.
O ja, to długa historia.
No, łykam sobie codziennie, aż mi po prostu tutaj uszami wychodzi.
Ła, można film nakręcić.
No spokojnie, Gacek, spokojnie, Gacek.
Normalnie. Nie tylko film.
Jesteś ćpunką.
Ale to poradnik może, April,
Jestem.
A chciałabyś ściągnąć linki Master z kutasa?
napisz.
Kogo?
Mefedron.
Mefesticka.
Jasne.
$100 do zwijka i wiesz.
Nie, nie, nie. Wiecie, już dzisiaj się tyle naćpałam, że po prostu wystarczy. Chciałabym jeszcze jutro wstać.
Noc jest taka długa, szkoda, żeby zmarnować tyle pięknego czasu.
Szkoda, że tylko noc jest długa, a lagi wasze nie.
Patrz.
Stoisz w towarzystwie czterech mężczyzn i mówisz o kutasach. Jak ci czegoś brakuje, to poproś i cię usadzimy zaraz na grządkę.
Patrz, masz tutaj, idź się zabaw.
Co ty? Co ty masz? Co ty mi tu?
No, się dogadasz tam, nie wiem, wiesz. Idź tam, nie wiem, pobaw się, zatańcz czy coś tam, nie wiem.
Grunt to dobrze się zabawić.
Weź ty to świństwo, ble. Ja takich rzeczy nie ruszam.
A co jej dałeś?
Mam lepszy towar.
No jak to co?
Ja mam lepszy towar niż te takie rzeczy. Błagam was.
Co?
No, powiem ci tak, w psychiatryku no to mocne rzeczy dają.
Od mojego najlepszego doktora.
No, racja.
No, masz rację, ale wiesz co, powiem ci szczerze, że trochę mi tego brakuje. Masz może jeszcze trochę Xanaxu?
Wiesz co,
Powiem,
No weź, proszę, proszę, daj mi troszkę.
nie śmiem zaprzeczyć, żeby ci się przydał.
No ale to jesteś teraz... O... <clears throat> No, mogę? Mogę trochę Xanaxu, proszę.
móc możesz, ale ja nie będę twoim dealerem.
Proszę, proszę. Szkoda. A liczyłam na to.
A co możesz mi w zamian zaoferować?
Loda.
A połykasz?
Żartuję. Ech, no słuchaj.
Felipe będzie dumny, jak
Połykam różne.
Ciepłego czy zimnego?
przyjedzie do miasta.
Ty.
No.
Czy ty wiesz, czym są żarty? Czy zawsze masz kija w dupie?
Ja?
No.
A Felipe nadal jest klapkiem, czy już nie?
<clears throat>
No nie.
No to się dorobił, no.
No nie. Pewnie.
Teraz jest sandałem.
Z kobietą nie wyszło.
No nie wyszło, bo trafił na mnie.
No niestety.
Ale spokojnie, jeszcze jest Sumin. Prawda?
A bierzesz w obie dziury, czy nie?
W jedną.
Jeszcze tylko suma brakuje.
A to chuj.
Tą z przodu sobie zaszyłam. <laughs>
Szkoda, że kurwa buzi
Znaczy, wiesz co,
Bo komplet.
Nie, daj spokój.
oralnej.
Lubię jeździć do
rodzinnie jesteśmy na nią źli, że zniknęła nagle. Nic jej nie będę robił, ale wiesz, rodzina jest na nią zła.
Bo tak to byś mogła pojeździć na joysticku, ale ty za dużo mówisz.
No, trochę tak.
Grunt to mieć dobrą orientację.
Mi by kutas upadł.
A wydaje mi się, że tobie na joysticku dawno nikt nie jeździł, ha?
A na joysticku się gra nie jeździ.
Mój Boże. Nie.
Na samochodzie się jeździ, prawda?
Ja pieps. Dobra.
No z tego co wiem, to tak średnio, więc nie kłam.
Słabo?
Mhm. A ty kiedy ostatnio to robiłeś, co?
Ha. Przypominam ci, że mam dwójkę dzieci.
No, a potem...
Więc ja to jakoś tam jeszcze miałem okazję.
No faktycznie, słuchaj. No ale teraz jak jest dwójka dzieci, to pewnie i czasu nie ma.
Dobra.
Kobieta zapracowana.
Jest tak.
No jak?
Jest już późno.
Jest już późno.
Jest już ciemno.
Wszystko jedno.
A w samochodzie też to się robi?
Ja pierdzielę. Czy ty naprawdę to... Ile ty masz lat, człowieku? Możesz robić to wszędzie.
Ta, ja idę dorwać
Chodźmy teraz pobocze.
O,
Iwanka, żeby mi auto naprawił, bo...